Cześć, witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj film z montowania lampy. Udało mi się wygrać w konkursie na Instagramie taką fajną lampę. Za chwilę Wam pokażę jak ona wygląda, co tam jeszcze się udało wygrać. Jest to taki pierwszy konkurs, gdzie udało mi się wygrać, więc takie małe szczęście się uśmiechnęło w końcu do mnie. Są to lampy takie fajne na magnes, na maszynę. Jak będzie ciemno, to będę sobie ją zakładał i będę wracał. Na przykład z brony talerzowej nie mam oświetlenia, to sobie ją na magnes przyczepię i wtedy mogę spokojnie wracać. Też jakieś takie gadżety fajne tutaj firma nam wysłała w postaci kominów, długopisów, breloków. Ale to, co najważniejsze, czyli lampa. Za chwilę wezmę sobie za odpakowanie i będziemy patrzeć, jak to działa w ogóle. Czy się przyda. Sobie odłożę to tutaj na bok i będziemy odpakowywać. Tylko jak to odpakować teraz? Kurczę, będę musiał iść po nóż. Dobra, jest odpakowane. Ale długi kabel, fajny. A co tu jest? Aha, bo to można jeszcze... Tu jest kabel połączony razem z tymi dwoma lampami, co łączy. Więc fajny jest, bo jest długi. Mam kierunkowskazy nawet ma, fajne. To są kierunkowskazy, to będą lampy te. Ale patrzcie, to jaki jest długi na bok. Ten kabel jest do ciągnika podłączany, jest, widzę, z tego co widzę, jest bardzo długi. Nie wiem, ile on ma metrów. Może przeczytamy tutaj. Coś będzie. Nie ma nic napisane, ale jest bardzo długi. Jest bardzo długi. I więc tak to wygląda. Tu za chwilę przyczepimy na przykład magnesik taki. O, to trzyma. O, tutaj widzicie, jaka szeroka maszyna może być. I tutaj walniemy na razie. Podłączymy do ciągnika.
Dobra, nie wiem, czy będziemy uruchamiać teraz. Sprawdzimy teraz, a najwyżej później jeszcze jak ciemno, bo jestem ciekawy jak ten, jak dobrze świecą, bo nie wiem, czy tu czasami też nie ma halogenów jakichś albo coś.
No możesz spróbować.
No, halogenów może nie, przesada. Zobaczymy. Odpalę ciągnik. A zakluczyłem bestii. Jak świeci? Ale mocno daje, co?
<laughs> No.
A tu nawet boczne podświetlenia są. Na duże teraz światło, na duże teraz stop i zobaczysz, czy świecą się te czerwone, dobra?
Dobra.
Co świecą?
Chyba tak.
Świeciły czy nie? Nie widać. <laughs> A włączę jeszcze. Świeci coś? Nie, dobra. No to kierunkowskazy jest fajne, że są kierunkowskazy. Tutaj fajne też oświetlają trochę boczne, więc też jest fajne. Kurde, fajne, naprawdę fajne odblaski, też fajne lampy jest. I też jest ten plus, że są te kable. Takie długie te przewody. Więc na pewno będzie wykorzystane. Dziękujemy też firmie w ogóle że udało nam się wygrać ten konkurs. Pierwszy konkurs, więc bierzcie też udział w różnych konkursach, bo różne firmy robią wielu konkursy na Instagramie czy tam na Facebooka, to korzystajcie, nie krępujcie się, może akurat wam się uda wygrać. My nie myśleliśmy, spisaliśmy sobie tak, a może się uda, może nie i akurat się udało, więc fajnie. A jeszcze nagramy, jak będzie ciemno, co?
Mhm.
No, trochę poczekamy, za chwilę się ściemni, za pół godzinki, więc jeszcze zobaczymy, jak to fajnie świeci po ciemku.
Ej, ale chyba masz odwrotnie.
Czemu?
Migacz.
Aha, no to lampę odwrotnie źle odwróciłem.
Musisz lampę przełożyć.
No, ale by było śmieszne, jakbym jechał tak, nie? Bym ten... Tak bym założył do maszyny i... A tak ciągnik by tam prawa, tu lewo, znaczy śmieszne, no niebezpieczne, ale śmieszne.
Ale to niebezpieczne, a nie śmieszne.
Ale trzyma, tak?
A dobrze, Wercia?
Teraz dobrze.
Wercia mówi dobrze, to znaczy, że dobrze jest teraz. Zrobiło się już jasno.
Jasno?
Ciemno, no szaro się zrobiło, prawie ciemno. Lampy bardzo ładnie świecą. Fajne, będą wykorzystane na pewno. Dobra, i co, jedziemy ustawić ciągnik pod wiatę. Ściągam lampy, chowam do szopy w suche miejsce. Idziemy nagrywać kolejny film z byków, który będzie później. Zapraszam na Instagrama, na profil pod nazwą Rolnikposwojemu, do subskrypcji kanału. Na razie, cześć.